Z tej strony Kiciastyy i chciałem wam powiedzieć taką małą, fajną historyjkę. Także słuchajcie. Wczoraj, czyli że ten dwudziestego drugiego września, jest dzień bez samochodu. No to sobie postanowiłem, że no wiecie, pojeżdżę sobie trochę komunikacją. A że płaciłem za pociąg złotówkę z ważnym dowodem, to już mi się wydaje, że to jest fajna cena. Pojechałem sobie z oczywiście Zapierdzia do Tczewy. Tam sobie opierdzieliłem w ostatnim swoim życiu już kepsa, bo tam jest bardzo ohydny. Mieli naprawdę bardzo dobre jedzenie tam, jeżeli chodzi o kebab, na przykład fajnie był zrobiony i tak dalej, i tak dalej. No ale cóż, się spierniczyło. No sobie tak chodzę, chodzę, myślę, myślę, gdzie by tu kurde jechać. Pojechałem sobie do Tarnowskich Gór. Tę tą linią, co zrobili do przez Siewierz, Pyrzowice, no i tam dalej, nie? No, no i tak sobie myślę, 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 co tu dalej robić. Mam no, około dziesięć minut na przesiadkę na autobus. No to sobie pojechałem autobusem do, mm, do Gliwic. Dokładnie do Gliwic. I ech, nie powiem, że by jakaś to była przyjemna podróż kuda tym autobusem, bo normalnie siedzenia normalnie jakby na drewniakach siedział. Czyli że takie sztywne jak skurczysyn i, i, i no uff. Nie będę mówił marki autobusu, ale pe-, pewien taki autobus jest, jeździ po Śląsku i mogę tylko powiedzieć, że to jest linia osiemdziesiąt. Numer boczny trzydzieści jeden zero zero, ale to sobie daję, wyszukajcie. No i dobra, przyjeżdżam do tych Gliwic. Idę sobie tu tam fajnie na ten. No, zobaczę, co tam stoi, tam bla bla bla, bo jak ktoś wie, to ja fotografuję kolej. Mam własną stronkę, Galeria Sepka dziewięć sześć, dokładnie, to jest moja strona, którą dzielę się fotografiami kolejowymi. No i tutaj słyszałem, że jakiś pociąg przyjechał, nie? Zerknąłem tylko, co to przyjechało i widzę, że to Rozewie do Gdyni, nie? No dobra, mówię, przyjechało, to przyjechało i idę, nie? Nagle słyszę, kurwa, płacz, wycie, mówię, ja tak, kurde, wait, what? Mówię, co się stało, nie? No i tak słucham, nie? Skąd to, skąd to, gdzie to kurde dochodzi, nie? Bo to pustki prawie na dworcu były, a to się nie niosło. Kobieta cała ze łzach. No po prostu je pociąg spieprzył, nie? A do Gdyni kobieta jechała, ale o tym za chwilę się dowiecie.
No i tak kurde, siedzę, piję sobie tak delikatnie tą kawę, piję, piję, piję. No i tak patrzę na ten zegarek mój. Jest około dwudziestej pierwszej czterdzieści. I tak myślę i myślę, no i idę, nie? Tak trzy razy tak poszedłem na dworzec, zobaczyć tam parę rzeczy jeszcze. No i wracam, nie? No i wróciłem w tamte miejsce i ona tam leciała do tych, tych, tych ochrony dworca. To, to, to tam, to tam się żaliła, to, to, to. I tam coś piąte przed dziesiąte słyszałem. No i tak sobie spojrzałem tak nic z frontu, nic z wiwontu na rozkład jazdy. Mówię do, do, do Gdyni, gdzie to byłoby naj, najszybciej swoimi sposobami. Najszybciej do Gdyni to jechać do Czewy. dwudziesta druga jedenaście tym pociągiem do Czewy i półtorej godziny czekać na pociąg do Gdyni, do Gdańska, nie? No i to ja to przepatrzałem. No tak kurde, myślę, mało czasu jest. Tak myślę, myślę, myślę i wymyśliłem. Mówię, dobra, mówię, ciul, pójdę do tej kobiety, powiem, nie? Się zapytałem, dokąd chce jechać, nie? Powiedziała mi, że do, do Gdańska. Gdyni do Gdańska, nie? W tamte rejony. No to ja tak, mm, mówię, pani powiedziałem tak. Wie pani co, będzie pociąg do, mówię, do Częstochowy. Tam pani sobie może poczekać, mówię, dwie godziny, no półtorej, bo już tak przyjeżdża chyba w pół do pierwszej pociąg. Mówię, pani sobie może poczekać półtorej godziny. No i mówię, jechać do Gdańska, nie? Tym nocnym. Tam Karpaty chyba, on z Zakopanego jedzie do Gdyni. Do Gdyni, do Gdańska to jest jeden pieron, nie? Ona tak popatrzyła na mnie. Tak. Myśli, myśli. I mówię, niech się pani dobrze zastanowi, nie? No i się ulotniłem, nie? No i ten pociąg do... przyjechał z Katowic do Gliwic, no i później z Gliwic do Czewy, nie? I widzę kobieta z tymi tabołami, tymi wszystkimi, które miała na peronie, wszystko, chyba tam chyba z pięć kursów robiła. Ja tam miałem też inne rzeczy. Hmm, powiem tylko, że byłem z osobą niepełnosprawnością, to no nie mogę jej, nie mogłem jej zostawić niestety. No i no wsiadłem na, do tego pociągu, bo jechałem akurat już ostatnim do domu.
No i wyszukałem jej te połączenie na szybko w pociągu, zanim jeszcze ruszył. Mówię, to jeszcze pójdę do niej. No i powiedziałem, że pociąg, mówię, tym pociągiem, mówię, jechać do samego końca. Z samego końca, znaczy jak już przyjedzie do Częstochowy, przyjechała do, znaczy, no, ten pociąg miał przyjechać do Częstochowy, nie, bo to była relacja Gliwice-Tczewa. Mówię, pani sobie poczeka, mówię, półtorej godziny do, do tego pociągu, nie? Niech yy, konduktor poświadczy, że ten bilet, który pani ma, był niewykorzystany. I w tym momencie, jeżeli konduktor to poświadczy, to w tym momencie można żądać zwrotu, ale to jest insza inszość. Do czego mówię? Płacz kobiety był kuźwa tak mocny, nie powiem, no fest mocny, że ludzie z dworca, kurde, ci, którzy tam ochraniają dworzec, kurde, Polregio, które jeździ jako kanar, powinien, kurde, cokolwiek doradzić, zobaczyć połączenie. Mówię, nie. Mówię, to ja jako hobbysta kolei, mówię, po tym, co, co, co to wszystko przeszło, mówię, nie, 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 tak to nie będzie. No i tak mówię, zrobiłem to, co zrobiłem. Zrobiła sobie, znaczy poszedłem jeszcze, tak mówię, poszedłem do, do kobitki, tam pogadałem chwilę z nią. No i, no i co, no i w tym momencie, no zapytała się, czy mogę sobie zdjęcie zrobić tego, tej, tej, tego rozkładu, nie? Tego pociągu, żeby sobie nie zapomniała. Mówię, że oczywiście, jak najbardziej, nie? No, zrobiła sobie zdjęcie i takie coś, takie wrażenie miałem, że ona mi podziękowała, ale nie mogła wydukać z siebie zdania. Może nie wiem, może to jest jakaś cecha czy coś, nie wiem, ale no nie mogła wydukać z siebie zdania. Więc mam nadzieję, że ta kobieta, która pojechała do tej, do tego, do tej Częstochowy, poczekała te półtorej godziny i normalnie na ósmą trzydzieści przyjechała do tego Gdańska. To jest jedynie, co mogłem zrobić dla tej kobiety. To jest maks. Ale obsługa dworca takich tych to naprawdę no nie powiem, nie, to, to powiem wam tak. Kiedyś było jedno P K P, była jedna spółka, jechali do Gdańska, można powiedzieć, trzema różnymi pociągami. Osobowy, pośpieszny i Intercity. Znaczy no wtedy to jakiś był tylko pośpieszny, ekspres i osobowy, przepraszam. Teraz jest pierdylion innych spółeczek i no cóż, Czasy się zmieniają, spółki się zmieniają, wiecie jak to jest. No, mam nadzieję, że ta kobieta dojechała do tej, do tego miejsca, gdzie chciała dojechać. Więc naprawdę, jeżeli widzimy człowieka w takich, no po prostu no w rozpaczliwej sytuacji, że no fakt, no mogła przyjść trochę wcześniej, mogła ten, mówi dobra, okej, może z jakichś przyczyn nie mogła, nie wiem o tym. Nie wiem, nie pytałem, nie dociekałem, zrobiłem co sprawdziłem, powiedziałem gdzie ma jechać i w jaki pociąg wsiąść. To jest tylko tyle. No i, i no mam nadzieję, że tak, no tak mówię. No. Szkoda mi trochę tej kobiety było. No ale no po prostu rzadko co, powiem wam, rzadko co mnie rusza, ale to ruszyło mnie konkretnie. Także nie bójmy się pomagać, jeżeli wiemy, na czym stoimy i wiemy, i czym się interesujemy. Tak jak ja się interesuję koleją, więc dla mnie to była minuta góra dwie sprawdzić pociąg najbliższy do Gdańska. Także naprawdę myślę, że kobieta, która mówiła dziękuję, jest teraz w ciepłym domku, ogrzewa się i ogląda TikToka. <laughs> No żartuję. Także kończąc tą opowieść, chciałbym powiedzieć jedno. Nie bójmy się pomagać. No i jeżeli chodzi o teraz drugi temat, jeżeli chodzi o streamy, no streamy będą, ale musicie jeszcze na tym troszkę poczekać. Musicie poczekać na to, bo no mam życie jakie życie mam, ale naprawdę musicie poczekać. Mam nadzieję, że, że mnie nie opuścicie. Ja, ja może mam swój charakter, bo mam. Może dla innych może być to wkurzający charakter, dla innych może być to fajny charakter. Ja po prostu jestem sobą i tyle, no. Także no chciałbym wam, kończąc tą dywagację, rozmowę, czy tam, czy tam, życzyć dużo zdrówka, no i sukcesów. Także mam nadzieję, że ta pomoc jakoś w stopniu była przekazana bardzo dobrze. Także dziękuję bardzo za uwagę. No i trzymajcie się. Hej.